Królowo wilków, usłysz nasze wezwanie i zbudź się!
O!
Wzywamy Potemę! Wzywamy Potemę!
A ja nie.
Długo spałaś, pozbawiona snu snem śmierci Potemo. Ale dość tego! Usłysz nas, królowo wilków! Wzywamy cię!
No. Zdychaj!
Wzywamy Potemę!
A ja chwilę, już jest martwy. A ciekawe mnie, gdzie jest jego nekromanta, gdzie jego pan? Jego pieska. O. Mnie ciekawi, gdzie jest jego pan. Zwykle, jak ostatni raz robiłem tę misję, a przechodziłem ją dwa razy, warto zaznaczyć. Złoto. E, po co to wziąłem? Broń, tak. Broni, siekiera. E, B, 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 B. To się opłaci. Ci tam on inkantują. A ja... Hmm, schodzę niżej. Też czemu wtedy nie przechodziłem? Zwykle robiłem skrót i schodziłem tutaj, a tamtego nekromantę załatwiłem na początku. Wykończyłem na końcu. Dobra, wchodzimy. A, co to? Gdzie? Gdzie? Nienawidzę, jak tak pał robią. Shit. Mogą użyć tej samej sztuczki, co my. Uwaga! A, super. Super, że trafiłem nawet. Nie no, ale efekty niezłe. Takie coś to rozumiem.
O! I mamy tu pieska i jego pana. Pytanie, kto to jest panem teraz. <laughs> Pewnie bardziej tamten gostek nie żyje. Jak z czasem? O, już późno się robi. I w takim momencie chyba z tym poczekamy. Znów misja zrobiona w połowie, coś czuję. Jest! O, bullet time! Super. Rany, ale musi zejść długo. Szybciej, ręka mnie boli. <laughs> Ale fajnie poleciał. Fajnie było dać jeszcze jakiś efekt w zwolnionym tempie.
Tak! Tak!
O! Nie strasz mnie!
Sprowadź mnie do tego wymiaru!
A Potema, no tak.
Nasze głosy cię wzywają, a krew niewinnej istoty wiąże cię, królowo wilków.
Co?
Wezwana słowami, związana, związaną krwią. Co? Co czynicie? Głupcy! Nie zmusicie mnie do posłuszeństwa!
Hmm.
Wezwana słowami, związana krwią.
Już nie będziemy im przeszkadzać. Skoro chcą ją uwięzić.
Nie zdołacie mnie uwięzić, robaki!
Załatwię cię! Pomocy! Atakują mnie!
Nie, nie ciebie, tylko nieumarłych. No i może przy okazji... Pff, e, no, zależy. A weźmiemy sprzedać się najwyżej. No. Coś na nieumarłych mam. Haha. Przedświt, kocham tę broń. Warto było ją zdobyć. Znów dziękuję za wiernego, dziękuję wiernemu fanowi, że przekonał mnie, bo od razu to zrobię. Więc myślałem, żeby poczekać z tą misją przedświt, ale co tam. W pięć zapomniałem. Hmm. Na przypadek jeszcze zapiszę na twardo. Czemu? No, zbliża się czas, kiedy gość do mnie zawita. Może jeszcze zdążę. Ta osoba niestety nie szanuje prywatności.
Okej, trzy.
Now you are dead!
Zdychaj! No właśnie. O, tani chwyt. A, bez wybuchu. Dobrze, bo chcemy być w ukryciu jak najdłużej. A z tego co wiem, nie będzie tego czasu zbyt dużo. Morkosz, ty. Ta, przesłyszało ci się. Te wybuchy, efekty dziwne. No, <laughs> to było! I poszedł sobie, poszedł nami. <laughs> O lol. Dobra, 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 dobra. To nam wyszło. W każdym razie te efekty to, no, to, co się tu dzieje. U, blisko jesteśmy. Dobra. Turu, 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 turu.
Coś jest nie tak. Mamy tu intruza.
Nie, nie macie.
W pobliżu jest zabójca.
Nie, to tylko Potema. To Potema. Ech, postawili sobie czujności, niedobrze. Nie najlepiej wyszło. Mam coś idealnego na nekromantów.
Chyba mi się przesłyszało.
Jak najdłużej w ukryciu, prawda? Stealthy, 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 steady, stealthy, steady, stealthy. Jesteśmy blisko. Ta, bo się dziwnie świeci.
Jest tam kto? Tutaj!
O, ups, nie tak miało być, nie tak.
Dość! Poddaję się, poddaję! O, tylko nie dam ci rady! O!
Chodź no tu.
Zatrzymać intruza!
Siemanko, wbijam na imprezę.
Ty, ty śmiesz nazywać się Nordem?
Gnida!
A, ha! Giń! Chodź tu, mistrzyni rytuału.
Uwielbiam dobrą walkę!
Proszę bardzo, masz dobrą walkę. Też kocham, kiedy wygrywam. O! O, gdzie ona leci? A. To jeżeli chodzi o rytuał. Cargio, wygraliśmy! Cargio? Halo? O nie. Błagam, nie mówcie mi, że przez przypadek go spaliłem. Nie! Błagam, Cargio, żyjesz. A, a! Uff, myślałem, że duch Cargia. <laughs> Żyjesz! Hurra! No, to robota skończona. Co my tu mamy? Kufrze. Co dostajemy nagrodę? Krasnoludzki młot bojowy płomieni, wielki miecz elfi, klejnoty duszy, elfia zbroja. Hmm. No weźmiemy. Nie wiem, czy znam ogień. A jak nie, to się da komuś. Albo się sprzeda. O, sprzeda się. I krasnoludzki to pasuje nawet. No to co, idziemy skrótem. Pamiętacie? Nie ma tutaj backtrackingu. No tak, w grocie Złamanych Wiosek był backtracking. Hmm. Gdzie jesteśmy? A, tutaj. No. <laughs> Poszło łatwiej niż myślałem. Zwy- zwykle są twardsi. Dziwne. Osoby, które zwykle są twarde, są miękkie. To znaczy, że ci miękcy będą twardzi? Może bandyci? No fakt, wtedy mi łatwo poszło. Jakiś na opak mi wyszedł ten, na opak mi to wychodzi. Skyrim, tak. Jedziemy poinformować Falka. Jeszcze, o właśnie, założę, jeszcze coś zauważyłem, że zawsze jak przechodzimy, w pewnym momencie zmienia się yy, tytuł zadania. Udało mi się odszukać i powstrzymać grupę nekromantów, którzy w jaskini Wilczera próbowali przywołać Potemę wilczą królową. Teraz muszę o tym wszystkim poinformować Falka Ogniobrodego. No, to co? Ruszamy do Błękitnego Pałacu. Tak, poinformujemy. I jeszcze co chciałem powiedzieć? A tak. To ma drugi akt. Tak samo jak a la Markarth, detektyw Taran, no wiecie, no, spisek renegatów i nikt nie ucieknie z kopalni Sidna. O, pada deszcz. Ciemne czasy nastały, bo to ma drugi akt.
Nie szanując prawa, nie szanujesz mnie.
A, wiem, Markarczycy to samo mówili. Markarczycy, jak się to się mówi? Mieszkańcy Markartu, Markartowie? Coś jak, coś jak Finlandczycy. Finowie! Tfu, rany. Tfu, dobra. To ma drugi akt i dowiemy się o tym listownie. No właśnie, dostałem jeszcze dwa listy, nie przeczytałem. Ja to przeczytam po tym. Falk.
Jesteś, to dobrze. Co udało ci się znaleźć w jaskini Wilczy Czerep?
Pewni nekromanci próbowali przyzwać i okiełznać Potemę.
Potema we własnej osobie? Proszę powiedz, że udało ci się ich powstrzymać.
E, nie chciałem ich powstrzymywać, ale ich obrzęd został przerwany. Zadanie ukończone.
Nawet nie wiesz, jak wiele zawdzięcza ci królestwo. Wskrzeszona Potema. Wzdragam się na samą myśl.
Voila, osiemset złota. Hm. Coś jeszcze powie?
Niech bogowie czuwają nad tobą.
Miałam nadzieję, że pomożesz mi w pewnej kwestii natury osobistej.
O. W czym?
Falk mówił mi o wydarzeniach w jaskini Wilczy Czerep.
A, tak, <laughs> powiedział, widać było.
Twierdzi, że można ci ufać.
Ja to mówiłem!
Jak zapewne wiesz, czczenie Talosa jest w cesarstwie zabronione.
Nie jestem niemy jak Gordon Freeman, czy ten Roland.
Gdy chowałam męża, składałam ofiary wszystkim bogom, za wyjątkiem Talosa.
No, Freeman, dobra, no. Hmm.
Weź proszę róg wojenny, który odziedziczył po ojcu, i zanieś do kapliczki Talosa.
A. Przecież Talosa?
Nie, ale mój mąż Toryk chciałby porządnego pogrzebu, a w Skyrim w taki właśnie sposób chowa się zmarłych.
Mhm. Mhm. To będzie pra- dla mnie zaszczyt.
Dziękuję. Wiele by to dla mnie znaczyło.
I nie spodziewajcie się, że to jakiś quest. Po prostu
Pośpiesz się. Nie mam czasu na przyziemne sprawy.
ta też coś nam zleca, coś o la wampirów, ale my nie chcemy na razie. No, to tyle w tym odcinku. W następnym odcinku... Hmm, no sam nie wiem. Legion, Rubinu bez skazy poszukamy, albo ruszymy w innym, w inne miejsce. No, zobaczymy. Papatki! Myślałem, że nie będę musiał tego robić, ale chyba zrobię.